Kto i dlaczego zaraz po rozstaniu, a nawet tuż przed nim, ma już zastępstwo na wypadek odejścia partnera? Porozmawiajmy o cyklach porzucenia pochodzących z dzieciństwa, bo raz aktywowany schemat, jeżeli rozstanie trwa wystarczająco długo, powoduje, że przechodzi się przez cykl negatywnych emocji, strachu, smutku oraz głównie złości. Jest to cykl porzucenia. Jeżeli ma się taki schemat życiowy, to z pewnością się u niego bardzo dobrze rozpoznaje takie wajby. I rozróżniamy dwa rodzaje porzucenia i pochodzą one z dwóch zupełnie różnych, różnych środowisk, w którym wzrastało dziecko. Pierwszy pochodzi ze środowiska, które było zbyt bezpieczne i nadopiekuńcze, kiedy się chciało za dziecko, robiło się za, dzie- za dziecko. I ten typ reprezentuje kombinację, tak, dwóch schematów, porzucenia i zależności. Drugi typ pochodzi z otoczenia, które jest emocjonalne, niestabilnie i dziecko nie otrzymuje stałej i sukcesywnej opieki. I teraz te dwa rodzaje porzucenia. Po pierwsze, porzucenie oparte na zależności i to właśnie ta grupa z tym aktywnym schematem ma ławkę rezerwowych. Numer dwa, porzucenie związane z brakiem stabilizacji i straty, a ta grupa ucieka w super niezależność i boi się nawiązać ponownie relacje w obawie przed skrzywdzeniem. I często ludzie, którzy mają schemat zależności, posiadają także ten schemat porzucenia. I faktycznie trudno sobie wyobrazić osobę, która nie miałaby schematu porzucenia, a jedynie zależność. I ludzie, których cechuje zależność, wierzą, że nie poradzą sobie sami. A co ja bez niego zrobię, tak? I potrzebują silnego autorytetu, kogoś, kto będzie ich prowadził za rączkę, bo bez niego nie dadzą rady, tak? Są jak dzieci we mgle i również wykorzystują wszystkie możliwe sposoby, aby nie być samemu. I jeżeli wierzy się, że życie zależy od drugiej osoby, wtedy prawdopodobieństwo straty tej osoby może wydawać się przerażające. I oczywiście każdy, kto ma silny schemat zależności, jednocześnie musi doświadczać lęku przed opuszczeniem. Jednak nie dzieje się tak w drugą stronę. I wielu ludzi ma silną pułapkę porzucenia, ale nie ma problemu z zależnością. I oni należą do tego drugiego typu, gdzie schemat zrodził się z braku stabilizacji i porządnej emocjonalnej więzi z najbardziej znaczącymi osobami w życiu dziecka, czyli mamy, taty, rodzeństwa, przyjaciół. I oni boją się porzucenia przez osoby, które kochają.
Ale również potrafią bardzo dobrze funkcjonować samodzielnie i są w pewnym sensie uzależnieni od partnerów, ale jest to bardziej relacja emocjonalna niż funkcjonalna. Więc jeżeli schemat zrodził się z braku stabilizacji, oznacza to, że doświadcza się emocjonalnej więzi, lecz później się ją z jakichś przyczyn traci i nie można znieść tego uczucia odsunięcia od ludzi, których się kocha ze względu na to, jak się czuje, gdy ich nie ma w pobliżu. I ta sytuacja dotyczy bycia e, częścią wspólnoty. Kiedy jest brak kontaktu z bliską osobą, to jedyne, co pozostaje, to pustka i obecność innych ludzi przynosi ukojenie. To zdecydowanie różni się od porzucenia opartego na zależności, kiedy potrzebuje się innych, aby opiekowali się jak rodzice dzieckiem. W jednym przypadku szuka się przewodnictwa, wskazówek, pomocy, a w drugim szuka się troski, miłości oraz więzi. Czy to brzmi znajomo? Jest także inna różnica i tutaj jest clue. Osoby zależne zabezpieczają się przed potencjalnym odejściem partnera i mają zawsze dookoła siebie innych, którą, którzy mogą zastąpić w razie jego odejścia głównego partnera. I natychmiast jest ktoś inny pod ręką, kto może go czy ją zastąpić. Natomiast jeżeli kogoś takiego nie ma, to szybko kogoś takiego znajdują i bardzo niewielu ludzi samotnych ma gdzieś w ukryciu schemat zależności. Osoby zależne nie tolerują samotności. Cały czas muszą być z kimś w kupie na telefonie, na Messengerze, na innych mediach społecznościowych i większość z nich jest niezwykle utalentowana w znajdowaniu kogoś, kto się nimi zaopiekuje po to, żeby tę osobę wykorzystać. I przechodzą od jednej osoby do drugiej w czasie nie dłuższym, uwaga, niż miesiąc. I nie dotyczy to ludzi, którzy boją się emocjonalnego porzucenia. Oni mogą być sami przez długie okresy. Dlaczego? Bo <clears throat> mogą się wycofywać z bliskich relacji ze strachu przed krzywdą i powtórnym zranieniem. Już jako dzieci zmierzyli się z samotnością i wiedzą, że sobie poradzą. To nie jest trudność, z którą oni się akurat borykają, to jest raczej um, dewastujący, dewastujący, tak, dobre słowo, proces straty, który polegał na doświadczeniu więzi, a następnie jej utracie i ponownym trwaniu w samotności. Proszę Państwa, Nie da się tego zmienić, słuchając, czytając, oglądając, przeglądając książki i podcasty, żeby wyrwać się z tego schematu porzucenia. Potrzebna jest rozmowa w cztery oczy, żeby ruszyć świat z posad, bo jak widzicie Państwo, poza przewijaniem nic policzalnego w Waszym życiu się nie zmienia. Link do sesji wsparcia jak zwykle jest w opisie tej transmisji i do tej serdecznej konfrontacji będę zawsze zachęcać.